Cześć, jestem Krzysiek. E, Pojawiłem się w Sky Clinic, ponieważ mój dobry znajomy Dominik polecał mi mm, to miejsce. Chciałbym zrobić coś dla siebie i liczę na bardzo fajne efekty.
Mezoterapia jest zabiegiem polegającym na podaniu różnego rodzaju preparatów za pomocą igły, w zależności od potrzeb skóry. Więc mezoterapię możemy oprócz wykonać różnych rejonów ciała, tak jak skóry głowy, twarzy. I do mezoterapii możemy użyć różnych preparatów. W zależności od tego, co chcemy uzyskać, jaki mamy problem z skórą, takich metod używamy. Tutaj zastosujemy osocze bogatopłytkowe. Jest to naturalna regeneracja skóry. Żeby uzyskać preparat do mezoterapii osocza bogatopłytkowego, potrzebujemy najpierw pobrać krew do specjalnej probówki, odwirować na konkretnych parametrach i otrzymujemy po odwirowaniu preparat do mezoterapii. To jest osocze bogatopłytkowe, to co zostaje to jest osocze ubogopłytkowe, tego nie używamy. Mezoterapię często stosujemy jako jednorazowy zabieg, e, zwłaszcza u młodych pacjentów. Jest, są to ich najczęściej pierwsze zabiegi e, rewitalizujące, nawilżające, spłycające drobne zmarszczki, rozświetlające skórę. E, a w późniejszym czasie są to zabiegi, które służą na podtrzyma-, do podtrzymania efektów bardziej intensywnych terapii, które stosujemy i do pielęgnacji domowej. Mezoterapia jest świetnym dodatkiem do pielęgnacji domowej, więc jeśli dbasz o swoją skórę w domu, to takie zabiegi będą idealne dla Ciebie.